Cześć widzowie, witam Was wszystkich gorąco na moim kanale. Dzisiaj odcinek wyjątkowy. Przyszła do mnie paczka, długo oczekiwana paczka z Vevora z dość niecodzienną zawartością. Bardzo długo już nie mogłem się doczekać, kiedy, kiedy ta paczka przyjdzie, ponieważ zamówiłem rzecz dość istotną dla mojego mini domowego warsztatu. Otóż będzie to myjka ultradźwiękowa. Wiele razy zastanawiałem się, oglądając filmiki, czy to na TikToku, czy na YouTubie, jak te myjki działają i czy one faktycznie robią to, co jest na tych filmach, więc postanowiłem, że sprawdzę. Uprzedzając Wasze pytania, jeśli chcielibyście kupi- kupić tą myjkę, no to link zostawię Wam w opisie, tam też dołączę kod rabatowy. Od razu powiem, że przesyłka z Vevora przyszła błyskawicznie. To jest po prostu solidna firma. Przyszła naprawdę bardzo, bardzo szybko. I zobaczcie, jak ta myjka jest zapakowana i zabezpieczona. Tu absolutnie nie ma prawa nic złego się wydarzyć. Wszędzie dookoła jest gąbka, także jest solidnie zabezpieczony produkt. Otworzymy go i zobaczymy, co jest w środku. Ja jestem w temacie myjek ultradźwiękowych nowicjuszem. Ok, otwieramy. I tak, przede wszystkim nasza myjka, do niej wrócimy za moment. To, co jest tutaj jeszcze, no to kabel zasilający, taki jak do peceta. Ten koszyczek, w którym będziemy umieszczać nasze przedmioty. Instrukcja obsługi to nie jest zbyt długa instrukcja. Także myślę, że damy, damy radę sobie spokojnie z tym. No i pokrywka powinna też być tutaj. Tak, jest też, jest też pokrywka. Ja to sobie wszystko odpakuję. Pokrywka przychodzi w takim, z taką folią, którą wypadałoby zdjąć i się jej tutaj pozbyć. Satysfakcjonujące zdzieranie folii ochronnej. Mamy pewność, że ten egzemplarz jest czyściutki, nowiutki. Ok. No i tutaj serce naszego urządzenia, czyli ta myjka. I na pierwszy rzut oka muszę Wam powiedzieć, że wykonana jest naprawdę solidnie. Wykonana jest naprawdę solidnie. Tutaj jest ten panel przedni i najistotniejsze rzeczy, gdzie ustawiamy sobie temperaturę. Tutaj jest też temperatura otoczenia, no i czas, w jakim ta myjka ma pracować. Logo Vevora, wyświetlacze, Myślę, że nic więcej tutaj mówić nie trzeba. To jest wszystko fajnie obudowane. Jeśli chodzi o moc tego urządzenia, to jest to sto pięćdziesiąt watów na grzałce i ultradźwięki sto dwadzieścia watów. Mamy też włącznik, no i oczywiście gniazdo do zasilania. <clears throat> Całe urządzenie wykonane jest ze stali trzysta cztery, no i działa na zasadzie emitowania fal w zakresie czterdziestu kiloherców, dzięki czemu te nasze zabrudzone urządzenia będą po prostu się czyściły. Czy tak będzie? Sprawdzimy sobie. Tutaj wlewamy płyn czyszczący. Według producenta może być to woda, może być to woda z jakimś środkiem czyszczącym dedykowanym. Tutaj należy używać wyłącznie dedykowanych środków. Wszystkie te szczegóły znajdziecie w instrukcji obsługi i tego też się trzymajcie. Wiem, że też sporo osób wylewa tam izopropanol, inne takie tego typu rzeczy, no ale my sobie zaczniemy delikatnie z wodą. Jeśli chodzi o zalety, no to są różne pojemności. Ja wybrałem taką trzylitrową, ponieważ zależałoby mi tutaj na możliwości przenoszenia tej myjki, tak żeby ona mi nie zabierała dużo miejsca, a ja i tak będę czyścił głównie drobne rzeczy. Okulary, biżuterię, ewentualnie jakieś elementy <clears throat> mechaniczne, łańcuchy, coś takiego, ale to może jakąś elektronikę, to naprawdę aż, aż ta pojemność jest dla mnie zbyt duża. Większa pojemność wymuszałaby stosowanie większej ilości płynu. No a tego bym raczej nie chciał. Więc no, w ten sposób montujemy sobie koszyczek, zalewamy i no, yy, musimy czymś to coś wyczyścić. Na początek ja proponuję dwie takie bransoletki. To są akurat bransoletki z Pandory. No zobaczcie sami na ich stan. Jest zdecydowanie kiepsko. Ono miało być już na wyrzucenie, ale ja powiedziałem, poczekajmy, przyjdzie myjka ultradźwiękowa z Vevora, damy jej szansę. Jeśli ona doczyści to, a nic innego tego nie chciało ruszyć, no to będę mega przeszczęśliwy. No i ten zakup na pewno się już zwróci, więc do samej biżuterii, do czyszczenia biżuterii może być naprawdę spoko. Więc ja za chwilę zalewam wodą, uruchomimy to sobie i sprawdzimy, jak działa.
No, wypadałoby jeszcze trochę tej wody dolać. Nie jest, nie jest za dużo, ale nic nie szkodzi. Podejrzewam, że urządzenie, jeśli miałoby... Ok, dolejmy jeszcze sobie trochę tej wody, no to już powinno w zupełności nam wystarczyć. Także woda jest już wlana. Ja teraz podepnę urządzenie, uruchamiam i urządzenie zostało uruchomione. Zobaczcie na wyświetlacz. Temperatura, możemy tutaj sobie sterować do osiemdziesięciu stopni. Przytrzymując leci nam na maksa. Ustawimy sobie zatem około pięćdziesiąt pięć stopni. Najpierw tak łagodnie. dwadzieścia minut. Możemy też ten czas sobie zwiększać, zmniejszać. Ok, i spróbujmy. Tutaj się uruchamia. Czyli tak, nasza Pandorka w takim stanie, żeby nie było. Wrzucamy ją tutaj. Pokażę Wam, jak to wygląda po aplikacji i uruchamiam urządzenie. Urządzenie oczywiście można przykryć, tak żeby przyspieszyć też to nagrzewanie. Zobaczymy, jak będzie to, to działało. Na razie stosuję zwykłą wodę. Jeśli to nie pomoże, no to będziemy testować z innymi środkami, ale myślę, że nie będzie tak źle. Czy tutaj coś się teraz dzieje? Ok. Czyli tym, yy, tym uruchamiamy. Dobra, tutaj mamy temperaturę zadaną, tutaj temperaturę aktualną, yy, czas działania myjki, więc ja to sobie odpalę. No i widzimy się i słyszymy za momencik. Ok, jestem, jestem już po tym pierwszym czyszczeniu z użyciem tylko wody. No powiem szczerze, no coś tam poschodziło, ale nie widać jakiegoś efektu wow jeszcze. Więc za chwilę sobie zrobimy czyszczenie z środkiem czyszczącym. Zobaczymy, co wtedy się stanie. No tutaj w tej wodzie nie widzę jakichś resztek, aczkolwiek na tych elementach no są one zdecydowanie lepsze niż były, ale no to jeszcze nie jest to, więc za chwilę lecimy dalej.
Ok, jesteśmy już po etapie czyszczenia w tej myjce ultradźwiękowej. Ja już na pierwszy rzut oka widzę, że jest znaczna, znaczna poprawa. No ale za chwilę przyjrzymy się temu bliżej. Ja pozwoliłem, żeby to urządzenie ostygło. Wyłączyłem je już jakiś czas temu i tak po prostu tutaj te dwie bransoletki leżały. Więc za chwilkę to sobie wyjmiemy. Jest już woda zimna. No i zobaczcie. Tu ma też ten koszyczek taką fajną funkcję, żeby nam to wszystko odciekło. Ja teraz Wam dam jaśniejsze światło i zobaczcie, jaka jest jakość czyszczenia. No, niesamowita rewelacja. Wezmę to w dłoń i zobaczmy w takim świetle. No, błyszczy, błyszczy zupełnie jak nowe. Ja jestem mega zaskoczony i zadowolony. Zobaczmy jeszcze tą drugą. Tam, gdzie są te koraliki, no to ręcznie by było ciężko tam się do tego dobrać, dostać, a myjka nam wszystko bezobsługowo wyczyściła, także ja to tylko po prostu włączyłem, poszedłem oglądać sobie serial, a całość maszyna zrobiła za mnie, także jestem mega, mega zadowolony i myślę, że wy też będziecie. A jeśli chcielibyście mieć taką myjkę, to link do kupna zostawiam Wam w opisie tego filmu. Postaram się też zdobyć dla Was jakiś kod rabatowy i wkleję go w opisie, tak żebyście mogli też skorzystać. Dajcie znać w komentarzach, czy korzystaliście z takich myjek, może macie, może chcielibyście się podzielić swoimi spostrzeżeniami, doświadczeniami odnośnie mycia. Ja bym jeszcze chętnie potestował różne płyny do czyszczenia, może jakieś części samochodowe, elektronice, elektronikę w izopropanolu. To czas, czas po prostu pokaże. No na ten moment test przeszedł wyśmienicie. Ja będę to zaraz za chwilkę to wszystko czyścił, a Was zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.